Witam serdecznie. Dzisiaj robię taką akcję, że zawożę, dzielę się swoją żywnością świąteczną z panem Andrzejem tam, gdzie mieszka, w tym właśnie bałaganie. Pokazywałem wam. Pan Andrzej poprosił mnie też o mleko i cukier trzcinowy, także tutaj ryba, karp i wędliny i trochę owoców i słodycze, także tym się mogę podzielić. Rybkę w galarecie też dostanie. Zatem ubieram się, niestraszny mi wiatr, wsiadam na skuter i jadę do Oliwy. No to jadę! No i jestem już pod domem pana Andrzeja. Wchodzimy z Wigilią. Ho, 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 Mikołaj! Dzień dobry, panie Andrzeju, Wigilia przyjechała.
A ta czapka to.
Ach, nie jest tak źle. O, dostarczone. O, już.